Nie dadzą Ci dotacji, jeżeli miałeś kiedyś firmę. Ja jestem Jan Brac i zajmuję się zdobywaniem dotacji na start firm, więc jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak sfinansować start swojego biznesu, zaobserwuj. Bardzo często się słyszy, że jeżeli miałeś firmę, to już nie masz szans na dotację. Czy tak jest? I tak, i nie, i rozbijmy ten problem na zagadnienia drobniejsze. Przede wszystkim spora część dotacji będzie wymagała od Ciebie nieprowadzenia firmy 12 miesięcy przed złożeniem wniosku. Więc jeżeli nie prowadziłeś dłuższy czas, to możesz się ubiegać. Natomiast jak to jest przy zawieszonych firmach? No co do zasady, można zamknąć firmę z datą zawieszenia i wtedy masz okres nieprowadzenia firmy od daty zawieszenia i to w większości przypadków przechodzi. Natomiast nie w przypadku dotacji preferencyjnej pożyczki wsparcie starcie do 163 tysięcy. Tam niestety bezwzględnie będą wymagali od Ciebie okresu zamknięcia firmy, tak? Czyli momentu, od którego zostałeś wypisany z TIDG. No dobra, a co przy pozostałych przypadkach? No to jeszcze musimy rozważyć, czy nie otrzymałeś dofinansowania na tą pierwszą firmę, którą zamknąłeś. Jeżeli otrzymałeś jakiekolwiek dofinansowanie, to sprawa delikatnie się komplikuje, ale postaram Ci się ją wytłumaczyć w telegraficznym skrócie. Mamy dofinansowania z Urzędu Pracy do 48 tysięcy i PFRON do 122 tysięcy. Mamy dotacje z lokalnych grup działania do 150 tysięcy i preferencyjną pożyczkę wsparcie w starcie. Jeżeli otrzymałeś kiedykolwiek jakieś dofinansowanie bezzwrotne, to już nie możesz ubiegać się o dotację z Urzędu Pracy i PFRON, niestety. Jeżeli będziesz starał się o dofinansowanie z lokalnych grup działania, to tam tylko wykluczeniem jest otrzymanie dotacji z LGD na start działalności gospodarczej albo na pozarolniczą działalność gospodarczą w poprzednich latach. Więc jeżeli otrzymałeś z Urzędu Pracy i PFRON, to z LGD możesz się ubiegać. A jak to jest wsparcie w starcie? Jeżeli otrzymałeś wcześniej dotację z Urzędu Pracy, z PFRON, LGD, to wciąż możesz ubiegać się o preferencyjną pożyczkę, ale jeżeli będziesz startował jako osoba bezrobotna, której teoretycznie w tym momencie przysługuje umorzenie po pierwszym roku do 49 tysięcy prawie, to niestety, ale jako beneficjent innych bezzwrotnych środków, no w tym wypadku będziesz mógł po prostu ubiegać się tą preferencyjną pożyczkę bez umorzenia. A Ty, czego chcesz dowiedzieć się o środkach na start? Napisz w komentarzu.